Słońce, śnieg, gradobicie, uśmiech wita się z porankiem. Gdzieś na jedwabnym szlaku piję pierwszą kawę szklankę. Przeciągam się jak kot, Kaukaz za plecami, składam namiot, ruszam tropem szczytów lśniących w oddali. To mnie ocali od obojętności. Nie wiem, gdy byłem mały, chciałem spełnić siebie. Obrazki w książce, pan Halik na jedynce, rajd Paryż, Dakar, pole się z kumplem na motorynce. Dziś czysty K L M lub Chamska Lufthansa lub trzecia klasa, a za oknem świat we wszystkich barwach. Suszona ryba na gazecie, śniadanie mistrzów, ale nie problem spędzić dzień o suchym pysku. Nie problem być sam, przywykłem być tam, przywilej, więc zamiast smutku uspokaja dystans. Poza tym San Salvador czuwa, kiedy usnę. Tak mija moja podróż, co kosztuje jeden uśmiech. Fajnie jest spełniać marzenia, oglądać świat bezpośrednio, nie z tylniego siedzenia. Każdy dzień zaczynać od zera. Ja, moje podróże Gullivera.
Siemanko, z tej strony Piotrek, witam Was na kanale Crocodile Bushcraft. Rok dwa tysiące szesnasty powoli się kończy, dlatego na nowy, nadchodzący dwa tysiące siedemnasty rok chciałbym Wam złożyć życzenia. Przede wszystkim dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze. Dużo czasu, żebyście mogli razem z rodziną, przyjaciółmi, czy sami, tak jak ja dzisiaj, wychodzić w plener, spędzać czas na łonie natury. Dużo radości i samych sukcesów. Tego życzę Wam na nowy dwa tysiące siedemnasty rok. Z tego miejsca chciałbym też podziękować wszystkim za wsparcie, które otrzymałem w tym roku, e, za wszystkie subskrypcje, za lajki, za komentarze. Dostaję co jakiś czas od Was wiadomości. Wiem, że kilka osób czeka na nowe filmy, wiem, że ludziom się to podoba. Jest to bardzo motywujące. Bardzo Wam za to dziękuję. Chciałbym też podziękować grupie Bushcraft Poland za wiedzę, którą mogę czerpać z, z tej grupy facebookowej, za fajne triki, rozwiązania, za leśne patenty, które mogę, e, pokazywać Wam w moich filmikach. Czekajcie na nowe filmy. Mam nadzieję, że będziecie ze mną w dwa tysiące siedemnastym roku. Do zobaczenia na kolejnym wspólnym szlaku. Pozdro!